I widziałem inny znak na niebie, wielki i dziwny. 7 aniołów z 7 ostatnimi plagami, gdyż na nich zakończył się gniew Boży. I widziałem jakby morze szkliste zmieszane z ogniem i tych, którzy odnieśli zwycięstwo nad zwierzęciem i jego posągiem i nad liczbą imienia jego. Ci stali nad morzem szklistym, trzymając harfy Boże i śpiewali pieśń Mojżesza, sługi Bożego, i pieśń Baranka, mówiąc: Wielkie i dziwne są dzieła Twoje, Panie Boże Wszechmogący, sprawiedliwe są drogi Twoje, Królu narodów. Któż by się nie bał Ciebie, Panie, i nie uwielbił imienia Twego? Bo Ty jedynie jesteś święty, to też wszystkie narody przyjdą i oddadzą Ci pokłon, ponieważ objawiły się sprawiedliwe rządy Twoje. A potem widziałem i oto otwarła się w niebie świątynia namiotu świadectwa. I wyszło ze świątyni 7 aniołów, mających 7 plag, odzianych w czyste, lśniące płótno i opasanych przez pierś złotymi pasami. A jedna z 4 postaci dała 7 aniołom 7 złotych czasz pełnych gniewu Boga, który żyje na wieki wieków. I napełniła się świątynia dymem od chwały Bożej i mocy Jego. I nikt nie mógł wejść do świątyni, dopóki nie dopełni się 7 plag 7 aniołów. No, następny rozdział to jest właśnie wylanie tych 7 czasz, a potem te wizje końcowe. Jedna światowa religia, jeden światowy system gospodarczy, no a potem koniec dla nich, a wesele baranka w niebie dla nas. No to jeszcze nas trochę czeka, ale już widzicie, że jesteśmy w końcowym etapie. Pamiętacie, że wydarzenia w Księdze Apokalipsy opisane są chronologicznie. Jednym z częstszych, powtarzających się słów jest potem, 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 nie? Czyli jest budowana narracja jedno na drugim, czy jedno za drugim, jeśli chodzi o oś czasową. A tu mamy po raz pierwszy już, może gdzieś mi umknęło, ale wydaje mi się, że po raz pierwszy, że to są ostatnie plagi, na których się zakończy gniew Boży. Nie? Widać, że gniew Boży ma też swoje ograniczenie. Nie? Niekiedy <clears throat> widzimy, że gdyby Bóg nie powstrzymał całej, można potęgi swojego gniewu, to nic by się przed nim nie ostało. Że Bóg tutaj limituje gniew. Dał tylko te 7 lat i można powiedzieć 3,5 to są lżejsze lata i 3,5 to cięższe lata. Nie? Czyli no, to jakieś takie zastosowanie też dla nas. Jaki nasz gniew ma być? No też powinien mieć jakieś ograniczenia. Nie wiem, czy pamiętacie, często ludzie mówią, ale to Stary Testament to taki niehumanitarny, bo tam oko za oko było i ząb za ząb. No nie, to był bardzo humanitarny na takie czasy. Postęp większy niż się tam teraz wydaje zwolennikom tęczowego szalika, czy potwora spaghetti, czy czegoś tam jeszcze. Nie? Wtedy praktycznie kompletne, bez zasadzie, bez żadnych norm, bez zasad żył świat. Ktoś na ciebie krzywo się spojrzał, mogłeś go zabić i nie było żadnej konsekwencji. Jeśli miałeś siłę, miałeś możliwości, mogłeś robić, co chciałeś. Taki był świat, w którym Bóg wprowadził to prawo ograniczonego odwetu. Wybił ci zęba, to możesz co najwyżej wybić mu zęba, ale nie możesz go pozbawić życia, czy coś takiego, czy wybić mu dwóch, żeby było sprawiedliwie według ciebie, nie? Rozumiecie, że w tym sensie prawo mojżeszowe, przykazania ograniczały zemstę, ograniczały gniew, ograniczały emocje i te samosądy, które wcześniej cechowały, no tę jeszcze trudno powiedzieć cywilizację, no ale życie ludzi. Nie? I teraz tu też widzimy, że Bóg ograniczył swój gniew. Zapowiedział, że będzie trwał tylko tyle i tyle, będzie miał taki i taki przebieg, będzie miał takie i takie, można powiedzieć, cechy. Czyli widać, że to nie jest działanie impulsywne, to nie jest szał, nie? To jest całkowicie przemyślane, zapowiedziane, można powiedzieć takie poddane kontroli rozumu i woli działanie, że wylanie gniewu Bożego jest sprawiedliwe, ale Bóg nadaje temu gniewowi porządek, można powiedzieć, i także koniec, nie? Że ten czas nie będzie trwał w nieskończoność. Warto kilka przynajmniej tych cech gniewu Bożego zastosować do swojego gniewu i <clears throat> starać się ograniczać wybuchy gniewu, starać się nie dopuszczać do eskalacji swoich emocji, żeby one nie wychodziły później w sposób niekontrolowany i nielimitowany. Owszem, jeśli ktoś zasłużył na gniew, jakoś go powinniśmy, czy możemy, mówiąc precyzyjniej, okazać. Ale on musi mieć świadomość, że kiedy, że tak powiem, sytuacja zostaje naprawiona, to nasz gniew mija, że on nie jest jakiś tam nieograniczony, niepohamowany i tak dalej, i tak dalej. No to takie zastosowanie. Oczywiście lepiej można też z innych fragmentów wyprowadzić to, co powiedziałem, ale tak mi się to skojarzyło, kiedy widzę tutaj opis, że tu się zakończy gniew Boży i wcześniej, jak mówiłem, on jest całkowicie pokazany, jak nastąpi i tak dalej, i tak dalej. Nie? Mamy <clears throat> tutaj to, co powiedziałem, czyli sytuację, gdzie coś jest podobne do, ale nie wiadomo, co to jest. I widziałem jakby morze szkliste zmieszane z ogniem. Nie? Znowu mamy wodę i ogień w jednym. Nie? Czyli sprzeczności. On chce wyrazić, że w niebie, czy z nieba, czy można powiedzieć z perspektywy przyszłości będą zjawiska, rzeczy, które dzisiaj nie mieszczą nam się w głowie. Nie? Dlatego on je opisuje właśnie językiem symbolicznym. Widzę jakby morze, wodę połączoną z ogniem. Morze szkliste i połączone z ogniem, nie? Zmieszane z ogniem. Nie? Także to, no to przypomnienie to od samego początku, kiedy od czwartego rozdziału, kiedy przenieśliśmy się właśnie razem z Janem do nieba, to powtarzałem i zobaczcie, że <clears throat> to po raz kolejny widzimy znowu. Nie? Ciekawe jest też, znowu się pojawia harfa. Nie? To jakaś harfa, to widać, że jakiś taki ulubiony instrument w niebie. Ciekawe, my nie mamy harfy, Radek. Ty robisz znaczy twoja gitara robi za harfę na razie. Trochę podobne, no.
Noż tam harfa, nie gitara, nie harfa, ale struny są jakieś tam z drewna. Najgorzej. A zobaczcie, niektórzy mówią, że jak w kościele się gra na gitarze, to grzech. Słyszałem o takich kościołach. Nie widziałem, ale słyszałem, że ty, Radek, to nawet byłeś w takim. Tam jakbyś zagrał na gitarze, to od razu by była ekskomunika, <laughs> nie ma. No tak, już <clears throat> to również zastosowanie, żeby jednak dla tych instrumentów muzycznych, przynajmniej szarpanych, tak to się nazywa? Dobrze mówię? No jakąś tam tolerancję w kościołach wykazywać. No ale to <clears throat> takie tam dworowanie. Tu ciekawostką jest ta pieśń. No, znowu są ci ludzie, którzy przychodzą z tego ucisku, nie? Bo widać, że oni zwyciężyli nad zwierzęciem, jego posągiem i nad liczbą jego imienia. Czyli widać, że choć to będzie straszny terror rządu światowego, diabelskie siły, religijne siły będą w to zaangażowane, ludzie będą się zdradzać nawzajem, prześladować i tak dalej, to będą ludzie, którzy pozostaną wierni Bogu i nie uznają swego życia za więcej warte niż miłość i poświęcenie dla Jezusa Chrystusa. Ci właśnie tutaj są z tymi harfami i zobaczcie, że ciekawą pieśń śpiewają, nie? Trzeci werset. Znowu tam był ogień, woda, nie? Coś, połączenie tego, co się nie da połączyć. I tu też są takie dwa porządki. Śpiewali pieśń Mojżesza i pieśń Baranka. Jak byście to rozgryźli? Pieśń Mojżesza i pieśń Baranka śpiewają. Jakoś jednocześnie, nie? Oczywiście no, taka najsłynniejsza pieśń Mojżesza to w drugiej księdze Mojżeszowej po właśnie zwycięstwie, czy uwolnieniu z niewoli egipskiej. Tam to jest 15 rozdział drugiej księgi Mojżeszowej, księgi Wyjścia. Tam Mojżesz właśnie zachwyca się Bogiem, że Bóg jest Zbawicielem, Bóg jest potężny. No, pieśń baranka, no to pieśń Jezusa. Jak sobie to godzicie, że tu te dwie pieśni razem są śpiewane jakoś? Pieśń Starego i pieśń Nowego Testamentu. Bo Mojżesz to, mówi się, prawo mojżeszowe, czyli symbol Starego, a tu <clears throat> Jezus, baranek, ofiara Jezusa, czyli Nowy Testament. Pamiętacie? 24 nie starców, no to żeby tak zaraz, tak pejoratywnie, no starszych panów. No, tak.
Pamiętacie tych 24 na samym początku? Jak weszliśmy do nieba, możemy sobie to otworzyć, czwarty rozdział, wejście do nieba. I tam oczywiście tron, a wokół tronu tam oczywiście są te takie anielskie, jakieś dziwne postacie, ale czwarty werset, zobaczcie, a wokoło tronu 24 trony, a na tych tronach siedzących 24 starszych, przystojnych panów, nie? Odzianych w białe szaty i tak dalej. Już później tłumacz się poprawia i często jest starszych, a tu jakoś tak mu się przetłumaczyło brzydko, jakichś starców, nie? I tak dalej. No ale dobra, niech mu będzie. Pamiętacie, jakśmy to tłumaczyli? No 24 to 12 plus 12, tak najprościej można to zliczyć. No i 12 patriarchów, 12 pokoleń Izraela, no to oczywiście pierwszy symbol, a potem 12 apostołów, drugi symbol. Teraz mamy znowu ta sama idea, innym symbolem jest pokazana, że zostają złączoni święci Starego Testamentu ze świętymi Nowego Testamentu. Zobaczcie, że nie jest to tylko jakaś symboliczna nauka, ale otwórzmy sobie na przykład list do Efezjan i zaraz tam znajdziemy no, bezpośredni opis, gdzie Jezus no, dokonał niemożliwego. Drugi rozdział listu do Efezjan. Przeczytajmy, co apostoł Paweł tam pisze. To jest drugi rozdział, 11 werset. Przeto pamiętajcie o tym, że wy, niegdyś poganie w ciele, pisze do nowonarodzonych chrześcijan z narodów innych niż żydowskiego, nie? Z pogan, nie? Poganie w ciele nazywani nieobrzezanymi przez tych, których nazywają obrzezanymi na skutek obrzezki dokonanej ręką na ciele. Czyli wzgardzeni przez Żydów różnymi epitetami, nieobrzezańcy i tak dalej, tytułowani. Czyli to jest pierwszy problem, podział etniczny, podział religijny, który tu istniał w czasach Starego Testamentu. Ale jest coś dużo gorszego niż ten podział. Byliście w tym czasie bez Chrystusa, dalecy od społeczności izraelskiej i obcy przymierzom zawierającym obietnice, nie mający nadziei i bez Boga na świecie. Nie? Czyli problem, można powiedzieć, społeczny, ale problem tu duchowy. Beznadzieja i bez Boga na świecie. Ale teraz wy, którzy niegdyś byliście dalecy, staliście się w Chrystusie Jezusie bliscy przez krew Chrystusową. Albowiem, i tu jest właśnie to, czego dokonał Jezus, łącząc te dwa, wydawałoby się niemożliwe do pogodzenia światy, albowiem <clears throat> Albowiem On jest pokojem naszym. On sprawił, że z dwojga jedność powstała. Z tych dwóch światów, świat Mojżesza i świat Nowego Testamentu, świat Jezusa. Z dwojga jedność powstała i zburzył w ciele swoim stojącą pośrodku przegrodę z muru nieprzyjaźni. On zniósł zakon przykazań i przepisów, aby czyniąc pokój, stworzyć w sobie samym z dwóch jednego nowego człowieka i pojednać obydwóch z Bogiem w jednym ciele przez krzyż, zniweczywszy na nim nieprzyjaźń. I tak dalej. No, zachęcam do lektury dalej tego fragmentu. Takie podsumowanie tam jest. Tak więc już nie jesteście obcymi i przychodniami, lecz współobywatelami świętych i domownikami Boga. Tak jak tamtych 24 starszych panów, czyli starszych, tak tu ta pieśń Mojżesza i pieśń Baranka razem jest jakoś śpiewana. Nie? Czyli widać, że dzięki Chrystusowi mamy w niebie wszystkich świętych ze wszystkich czasów, ze wszystkich pokoleń, języków i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ci, którzy słuchają naszych piosenek, to zapewne zauważyli, że ta pieśń, która rozchodzi się właśnie tam przy tej harfie, tych harfach w niebie, w tym momencie jest też pieśnią, którą śpiewamy w naszym kościele. Wielkie i dziwne są dzieła Twoje, Panie Boże Wszechmogący. Czyli zachwyt ludu Starego Testamentu nad potęgą Boga jako tego, który się pochyla nad niedolą swojego ludu i ratuje, czyli zbawia. No i zachwyt ludzi już Kościoła, wyratowanych. Byliście bez nadziei, bez Boga na świecie. Jezus Chrystus umarł za was, przyszedł do was i wyście Go przyjęli. Razem jest to uwielbienie dla Wszechmogącego Boga. No, na koniec jeszcze raz jest pokazane, skąd są te plagi, że zobaczcie, że jest tu w niebie świątynia namiotu świadectwa, z niej wychodzą ci aniołowie, czyli widać, że wylanie gniewu Bożego jest świętym czynem. Tu, żeby podkreślić świętość wylania gniewu, nie? Bo ludzie niekiedy myślą, o, no jeśli Bóg kogoś karze gniewem, no to jak może go jednocześnie kochać, że jest jakiś niesprawiedliwy, jak gdyby jakimś zły, czy coś takiego. Nie? Zobaczcie, tutaj absolutnie czegoś takiego nie ma. To Te postacie, ci siedmiu aniołów, którzy niosą tych siedem ostatnich plag, zobaczcie, odzianych są w czyste, lśniące płótno, czyli symbol świętości. A złoty pas oznacza symbol władzy, że tu Bóg im nadaje władzę wylania tego sądu. Gniew Boga jest święty, gniew Boga jest sprawiedliwy. Dlatego właśnie Chrystus umarł na krzyżu Golgoty, żeby ani ja, żebyś ty nie musiał właśnie doświadczyć tego gniewu Boga z powodu moich czy twoich grzechów. Jezus wziął ten gniew na siebie. Ale Bóg nie zmusza. Jezus oferuje, Jezus stuka do twoich drzwi, Jezus przekonuje o tym, co dla nas zrobił, o swojej wielkiej miłości, o tym, że nadchodzi gniew i ratuj się. Ale jeśli ktoś powie nie, Bóg to uszanuje. No, dlatego dość licznie widać jest to towarzystwo, które spotka się z gniewem Bożym tu w Apokalipsie, a także w piekle na wieki. Oczywiście cała misja Kościoła polega na tym, czy skierowana jest właśnie w tę stronę, by każdemu człowiekowi na ziemi zanieść tę gałązkę oliwną, którą Bóg wysyła do człowieka, czyli symbol pokoju, chęć pojednania, zaproszenie do powrotu. Jezus zapłacił. Ojciec czeka na ciebie jak na syna marnotrawnego. Możesz wrócić, ale możesz zostać w chlewie. Twój wybór. Ja mam tyle. Dzisiaj krótszy, krótszy rozdział. Później czekają nas te plagi i zajmiemy się dwoma opisami Babilonu religijnego i Babilonu ekonomicznego. To 17 i 18 rozdział. Zapraszam też w czwartek na studiowanie Ewangelii Jana dotyczącej pierwszego przyjścia Jezusa na ziemię. To jest księga tego samego autora, Ewangelia Jana i Księga Apokalipsy. Jedna dotyczy pierwszego przyjścia, druga drugiego. Świat bardzo często pamięta o tak zwanym Bożym Narodzeniu, szczególnie teraz tam w zimie, nie? Tam miesiąc z hakiem do tyłu, ale o drugim przyjściu jakoś tak nie za bardzo chcą pamiętać. No, my pamiętamy, Biblia też jasno składa świadectwo.